Dzień dobry, witam Was w kolejnych czytaniach tygodniowych. Pamiętajcie, że na moim kanale znajdziecie dużo filmów z czytaniami miesięcznymi. Niedługo pojawią się czytania na nowy rok, są czytania numerologiczne, niedługo również pojawią się czytania miłosne, także zachęcam do subskrypcji, komentowania, polubień. To dla mnie bardzo dużo znaczy. Proszę również uszanować, że nie robię czytań indywidualnych. Ja w opisie mojego kanału dokładnie zaznaczyłam, dlaczego ich nie robię. Ja pragnę, żeby Państwo zwrócili się do wewnątrz siebie. Tam macie wszystkie odpowiedzi na Wasze rozterki. I nie chcę, żebyście gubili swojego wewnętrznego przewodnika. Natomiast czytania ogólne, mam nadzieję, jak najbardziej mogą Wam posłużyć jako minimalne rady, które weźmiemy z dystansem, tak? Tylko my wiemy, co jest dla nas najlepsze. Nigdy nie oddawajcie odpowiedzialności za swoje decyzje komuś innemu. Nikt nie zna Was tak dobrze, jak Wy sami znacie siebie. A już teraz zacznijmy czytania tygodniowe i przyjrzyjmy się, co dla wszystkich znaków kolejno. Zobaczmy, jak sprawy się mają dla zodiakalnej panny na kolejny tydzień listopada. Czego można się spodziewać, na co uważać? Panna. Z czym wchodzicie? Ho, ho. Z grubej rury, kochani, bo tutaj mamy Królową Mieczy, która de facto mówi o, o tym, że bronimy tego, na czym nam zależy. Szukamy sprawiedliwości, to jest również karta wagi. Natomiast, kochani, hmm, w tej talii no to jest cynizm, to jest żądza mm, zemsty. Więc musicie tutaj uważać na swoje intencje, bo może być tak, że ktoś Wam tę głowę chce ściąć, ale może być również tak, że Wy tutaj próbujecie wymierzyć po trupach sprawiedliwość. Niekoniecznie, że tak powiem, ładnie moralnie, tak? A więc jest tutaj taka ostra energia umysłu. Tak jak też powiedziałam, może być tutaj sytuacja związana z jakąś wagą w, wasz, w Waszym otoczeniu albo kobietą, rozwódką. Tutaj mamy też rozstania, rozwody, chęć pokonania osoby gdzieś tam e, naprzeciwko nas. No zdecydowanie jest to no dość brutalna karta, tutaj to dobrze widać. Co pomaga, co przeszkadza w takim razie? Siedem buław. Kochani, wy tutaj albo jesteście asertywni i bardzo mocno siebie bronicie, albo bronicie mocno swojego zdania. Natomiast w siódemce buław jest niebywała odwaga, tak? Umiemy się odnaleźć w każdej sytuacji, bronimy dla nas ważnych rzeczy. Nie boimy się stawiać czoła również przeciwnościom, tak? Natomiast e, Brońmy swojego zdania, owszem, bądźmy asertywni, ale nie próbujmy za wszelką cenę pokonać innych. Za wszelką cenę pokazywać innym, że to my mamy rację, bo niekoniecznie musi tak być, nawet jeżeli ją macie, tak? Nigdy nie po trupach. Dobrze, co odchodzi od panny, co panna już ma za sobą zostawić w tym tygodniu? Mag. Karta związana z Merkurym, to jest również wasza planeta. Karta sprawczości, karta ekspansji siebie, karta wiary w siebie, karta zrozumienia, że mogę wszystko, że potrafię na sobie polegać, wiem, na co mnie stać, tak? Tutaj mocno wierzymy w siebie, bardzo mocno zarysowane jest to, co widzimy tutaj. Ten mag ma miecz, ma denar, ma kielich, ma buławę, on ma wszystko, czego potrzebuje, żeby tworzyć. Więc tutaj jest taka mocna energia wiary w siebie, ale jeżeli tutaj się pojawia osoba w tej karcie obok Was, która gdzieś tam odchodzi, no to to jest osoba, która najprawdopodobniej zawróciła Wam w głowie bardzo. Natomiast wiadomo, mag jak mag, no trochę socjopata, tak? On mm, zawróci w głowie i zostawi, wykorzysta tylko dla swojego celu, no i cześć. No i może stąd u Was pojawiać się ta żądza zemsty w tym momencie. O nie, ja Ci pokażę, tak? Ale tak jak mówię, może być też obrona przed osobą, która się pokazuje w tej karcie maga. Co jest w podstawie? Z czego tu wychodzimy? Księżniczka buław. Tutaj osoby spod znaków ognistych, lew, baran, strzelec, dzieci, sprawy dzieci. Natomiast to jest też e, troszkę brak dojrzałości emocjonalnej, ale za to proszę spojrzeć, ta księżniczka buław, ona tutaj jest pokazana raczej jako osoba dorosła. Tutaj chodzi o entuzjazm, tutaj chodzi o to, że aż się pali i mamy jakiś cel i chcemy działać, tak? Mamy nowe postanowienie. Ta karta mówi o bardzo intensywnym działaniu, zaczynaniu nowych projektów. Dopytamy, czym to jest u Was, bo z tego tak de facto wychodzimy. To jest też często słomiany zapał, kochani. Król mieczy. No, jeżeli mamy króla mieczy, jeżeli mamy królową mieczy, to ja wiem, że może chodzić o aspekty oficjalne, urzędowe, prawne. Jeżeli Wy tutaj macie do czynienia z jakąś osobą niedojrzałą, no to może warto prawnie sytuację rozwiązać. Bo nie nauczycie nikogo mądrości, prawda? Może Wy macie dobre intencje, ale osoba z zewnątrz nie musi mieć. Dobrze, zaraz zobaczymy, co dalej. Co nadchodzi do panny. Osiem denarów. No kochani, absolutne skupienie na sprawie, w którą jakoś tutaj się angażujecie. Trzeba uważać na tę żmiję, bo macie gdzieś wokół siebie, że tak powiem, taką żmiję, yy, która wcale Wam dobrze nie życzy. Jeszcze wrócę do tego, co tutaj się pokazuje. To może być osoba również z podznaków powietrznych. Wodnik, bliźnięta, Waga, natomiast mam wrażenie, że może to być osoba niedojrzała w waszym otoczeniu. I uwaga, bronić się przed wpływami otoczenia, bo jest tutaj osiem denarów. Normalnie w każdej talii mówię o tym, że angażujemy się w stu procentach w jakąś sprawę. Tutaj też to widać. Natomiast tutaj jeszcze trzeba uważać. Uważać, bo tutaj są pułapki po drodze. Więc to jest taka przestroga dla Was. Tutaj jakieś sprawy też mogą do Was powracać. Uważajcie na, na to, co się pokazuje w tej żmii, bo to nie jest coś, co jest Wam przychylne. Tak? Więc trzeba uważać, trzeba zwracać uwagę na szczegóły w sytuacji, w której się znajdujecie. Co panna ma w głowie, o czym myśli, do czego dąży? As mieczy. Albo chcecie się odciąć. Jeżeli tu jest miecz i odcięta głowa i tu również jest miecz, to Wy musicie, chcecie i macie potrzebę odciąć się od czegoś, zostawić coś za sobą. Po prostu. Dość, tak? Natomiast jeżeli tu mamy tego maga, tu mamy tę księżniczkę buław, a tu jest as mieczy, to może być również nowa strategia, nowy pomysł, jak zadziałać w jakiejś ważnej sytuacji dla Was. E, nowa idea, jak grom z jasnego nieba może tutaj spaść. Albo też oczekujecie, że przyjdzie do Was mm, pomysł, jak rozwiązać sytuację, w której się znaleźliście. Mam wrażenie, że tutaj trzeba będzie dla niektórych zadziałać troszkę oficjalnie, prawnie. Podpisać umowy, rozwiązać umowy i tak dalej. Dobrze. Wasze nastawienie w tej sprawie. Trzy kielichy. Bierzecie pod uwagę innych ludzi, jak najbardziej. Zdecydowanie nastawienie jest dobre, bo jeżeli tutaj są trzy kielichy, to znaczy, że my mamy na uwadze innych ludzi, którym najprawdopodobniej, mam wrażenie, chcemy pomóc. Chcemy się podzielić czymś, tak? Dać komuś wsparcie. Może tak być. Może być również tak, że wy tego wsparcia potrzebujecie, ale uwaga, bo jeżeli my tu mamy królową mieczy, tu mamy tego maga, to dla niektórych mogą tutaj być trójkąty po prostu. Zdrada, którą wy gdzieś tam możecie podejrzewać, tak? Co nadchodzi do panny z otoczenia? dziesięć buław. Tak, jakieś przeciążenia są w otoczeniu i to mogą być te osoby w waszym otoczeniu, które no, po prostu albo niosą na sobie te buławy, albo po prostu chcą was wciągnąć, żeby przejść e, przez ten trud z nimi. Dopytamy sobie o te dziesięć buław, bo to nie jest fajna energia w otoczeniu. To są przeciążenia, to jest zmęczenie, przemęczenie, uczucie wziąłem na siebie za dużo. Natomiast tak jak mówię, to może być ktoś w waszym otoczeniu, ale tak, zdecydowanie. Tutaj może być ktoś spod znaku bliźniąt, bo to jest karta bliźniąt, ale to może być również partner, ale ogólnie osoby w naszym otoczeniu, które albo po, potrzebują naszej pomocy, wy im chcecie pomóc, ale tutaj warto naprawdę metodycznie usiąść i porozmawiać bardzo rzeczowo, bez zbędnych uczuć, emocji. I uwaga na tą osobę, bo nie wiadomo, czy ona ma szczere intencje, jeśli ma być e, szczera wobec was.
Nadzieje bądź obawy wasze. No, że sprawy pójdą szybko, że zdobędziecie informacje, których wam brakuje, że załatwicie wszystko pomyślnie, że widzimy cel i dążymy do jego realizacji, tak? Ale tak jak mówię, również wiadomości, że przyjdą do was, że będziecie wiedzieli, co zrobić. Zobaczmy, jaki jest rezultat w takim razie. As denarów. No dobrze, jeżeli tu jest as denarów, a tutaj jest ósemka monet, no to pojawia się tutaj jakaś szansa. Tylko proszę uważać, dopytam sobie o to, bo as monet to jest zaczęcie nowego działania, tak? Albo szansa na nowe działanie, może nawet jeszcze nie zaczynamy. Ale już jest taka szansa, już wiadomo, w którą stronę pójść, jak to wykorzystać. I de facto monety są waszą energią, czyli jakby tutaj dobrze to wypada. Jeżeli wy tutaj oczekujecie tego asa, to on się pojawia w rezultacie. Co mamy w tle? Cztery kielichy. Przepełnienie jakąś sytuacją, tak? E, przesyt po prostu, już takie zniechęcenie do pewnych sytuacji, mam wrażenie. I to szczególnie stricte emocjonalnie tutaj możecie być tacy, że nie chce wam się już w to po prostu grać. Ale zapał jest. <laughs> Zapał jest. Kochani, trzy kielichy i dziewięć kielichów. Proszę uważać. Bo wy możecie na siłę chcieć pomóc komuś, komu pomóc się nie da. Wy też możecie być właśnie, tak jak powiedziałam, tutaj możecie odkryć zdradę. Zdradę, romans, albo w ogóle, że ktoś was oszukał z otoczenia, partner, współpracownik, tak? I też możecie troszkę się zamęczać myślami, bo to jest stale e, dziewiątka mieczy plus e, ta trójeczka jest w waszym nastawieniu, więc gdzieś tam się przejmujecie, że może nie dajecie od siebie za dużo, albo że ktoś nie daje, albo właśnie zamęczacie się myśleniem, że wasz partner może być w jakimś trójkącie i tak dalej, albo że ktoś was oszukuje. Osiem buław i rycerz e, mieczy to znowu karta bliźniąt, więc tutaj zdecydowanie wodnik, bliźnięta waga, szczególnie bliźnięta się już dwa razy pokazują. Ale to jest też, kochani, sprawy pójdą szybko, załatwimy wszystko szybko, wiemy, co mamy robić, jesteśmy zdeterminowani, nie schodzimy z obranej drogi, załatwmy to sądownie czy nie, po prostu miejmy to z głowy. Bez zbędnych uczuć, bez zbędnych emocji, zdecydowanie ósemka denarów. Na te żmije proszę uważać, bo to jest ktoś w waszym otoczeniu. Nie mówię, że partner, ale jest ktoś w waszym otoczeniu, na kogo trzeba uważać. Nie ufać za mocno, bo możecie się na tym niestety przejechać.
Tak, kochani, Królowa Mieczy i mamy tutaj tego arcykapłana. Mam wrażenie, że chcecie e, wymierzyć sprawiedliwość komuś, że chcecie pokazać komuś inną drogę, e, że mogą też do Was jakieś wiadomości z zewnątrz przychodzić. Mm. Ale mam wrażenie, że tak, że, że tutaj trzeba komuś pokazać. Albo życie Wam chce teraz pokazać, w którą stronę pójść, że trzeba powiedzieć stop, tak? Bo arcykapłan nam się pomaga adaptować również do trudnych warunków. Ale to jest ktoś wyżej zawsze nad nami. Jeżeli Wy się pokazujecie w tej Królowej Mieczy, to Wy musicie komuś wskazać drogę. Ale nie robić tych rzeczy za niego. <sighs> A scenarów i trójka mieczy, kochani, wynikiem możecie być zawiedzeni. Jeśli w porę nie otworzycie oczu i nie zobaczycie, kto tutaj wcale Wam dobrze nie życzy, to może być rezultat taki, że szansa Was ominie i będziecie zawiedzeni. Więc tutaj bardzo proszę na to uważać. No i nie bronić się przed zmianami. Nie bronić się przed zmianami, e, absolutnie nie. Nawet pomóc e, troszkę rzeczom zejść na właściwy tor. E, popchać trochę to do przodu, nie podchodzić emocjonalnie do spraw. Zostawiam Was z tym. Pamiętajcie o czytaniach na cały listopad. Pozdrawiam Was serdecznie.